Karl Dönitz, czyli ostatni przywódca trzeciej Rzeszy, urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Jego przodkowie byli dziedzicznymi wójtami wsi przy starej niemieckiej granicy nad Łabą w okolicy ujścia rzeki Saale. Z tej chłopskiej rodziny wywodzili się później naukowcy, oficerowie oraz ewangeliccy pastorzy. Pochodził z patriotycznej pruskiej rodziny, a także otrzymał solidne wykształcenie, co miało wpływ na wstąpienie do cesarskiej marynarki wojennej. Od tysiąc dziewięćset dwunastego roku oficer wachtowy na krążowniku S M S Breslau, na którym służył do tysiąc dziewięćset szesnastego roku. Następnie został oficerem wachtowym na okrętach podwodnych, zaś w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku został dowódcą U C dwadzieścia pięć, a następnie U B sześćdziesiąt osiem, zatopionego czwartego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku na Morzu Śródziemnym przez brytyjskie okręty. Uratowany wraz z większością załogi, spędził prawie rok w niewoli. Po zniewoleniu powrócił do niemieckiej marynarki, gdzie dowodził między innymi torpedowcem G osiem i flotyllą torpedowców. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego był referentem wojskowym do spraw utrzymania dyscypliny i zastosowania wojskowego prawa karnego. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym uzyskał nominację na stanowisko pierwszego oficera sztabu w dowództwie Morza Północnego. Od listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku do lata trzydziestego piątego dowodził krążownikiem Emden. Odbył na nim rejs wiodący wokół Afryki na Ocean Indyjski. Jednocześnie Adolf Hitler prowadził negocjacje z Wielką Brytanią dotyczącą wielkości niemieckiej floty. Pertrakcje zakończyły się podpisaniem jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku przez trzecią Rzeszę i Wielką Brytanię Układu Morskiego, na podstawie którego Kriegsmarine mogła rozbudować swoją flotę podwodną wielkości do czterdziestu pięciu procent tonażu Royal Navy w tej klasie okrętów. Pierwszy od zakończenia pierwszej wojny światowej niemiecki okręt podwodny został zwodowany zaledwie cztery dni po podpisaniu traktatu w lipcu tego samego roku, a Karl Dönitz objął dowództwo pierwszej flotylli okrętów podwodnych. W tym samym roku Dönitz zorganizował niezwykle intensywny proces szkolenia załóg okrętów podwodnych na środkowym Bałtyku oraz eksperymentów z nową taktyką skoordynowanych grup ataku. Eksperymenty i ćwiczenia wilczych stad prowadzone były osobiście przez Dönitza z jego okrętu dowodzenia z intensywnym użyciem dwukierunkowej łączności radiowej. Według relacji jednego z młodych oficerów, jednostki Dönitza ćwiczyły od poniedziałku do piątku osiem ataków podwodnych w ciągu dnia i pięć ataków nawodnych w ciągu nocy każdego dnia. Jak wspomniałem, był on wielkim zwolennikiem wilczych stad. Jest to potoczna nazwa taktyki działania okrętów podwodnych, nosząca bardziej formalnie nazwę grupy skoordynowanego ataku przy zwalczaniu żeglugi morskiej przeciwnika, której podstawową cechą jest skoordynowany atak dwóch lub większej liczby okrętów podwodnych na jednostkę bądź grupę jednostek morskich przeciwnika.
Koncepcja wilczych stad powstała jako odpowiedź na alianckie konwoje morskie, które okazały się skuteczną ochroną przeciwko samotnie operującym okrętom podwodnym podczas pierwszej wojny światowej. No, krótko mówiąc, dotąd pływał sobie jeden okręt podwodny i atakował jakiś tam okręt, kiedy na niego trafił. Teraz poruszały się całe grupy okrętów podwodnych. Kiedy znajdował się przeciwnik, to te grupy spływały w jedno miejsce i przeprowadzały masowy atak. Odnalezienie konwoju na bezmiarze oceanu było rzeczą równie trudną jak pojedynczego statku, a obecność eskorty utrudniała wykonanie skutecznego ataku. W końcowym etapie pierwszej wojny światowej Niemcy próbowali naprowadzać inne okręty podwodne na spotkany konwój, co można uznać za początki taktyki wilczego stada. O tym, jak bardzo Dönitz był przywiązany do idei wilczych stad, świadczy fakt, iż podczas przeprowadzonych wiosną tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku manewrów w Zatoce Biskajskiej piętnaście okrętów podwodnych zorganizowanych w cztery grupy skoordynowanego ataku przeprowadziło symulowany atak na konwój złożony z dwóch statków oraz jednego okrętu eskorty. Ćwiczenie zostało przez Dönitza uznane za potwierdzające słuszność założeń wilczych stad. Dönitz jednak nie zauważył, jak sztuczne i nierealne były warunki tych manewrów. Nie brał również pod uwagę, że natężenie komunikacji radiowej między ubotami, niezbędne dla realizacji tej taktyki, pozwoli przeciwnikowi lokalizować każdy okręt podwodny z osobna za pomocą radionamierników. W rezultacie wszystkie elementy, które zdecydowały o późniejszej przegranej floty podwodnej Dönitza, radar, radionamiernik, lotnictwo oraz jednostki eskortowe, zostały rozpoznane i zaprezentowane mu jeszcze przed wybuchem wojny. Jednak Dönitz zlekceważył te ostrzeżenia. Od lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku Dönitz sprawował funkcję dowódcy floty podwodnej Kriegsmarine. W chwili wybuchu drugiej wojny światowej Niemcy posiadali pięćdziesiąt siedem okrętów podwodnych w pierwszej fazie bitwy o Atlantyk. Trwającej od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do czerwca czterdziestego roku nieliczne uboty operowały pojedynczo na wodach wokół Wielkiej Brytanii i w Zatoce Biskajskiej, nie odnosząc jednak zbyt dużych sukcesów, co było spowodowane według Dönitza przede wszystkim dwoma przyczynami: zbyt małą liczbą ubotów oraz defektami torped. Sukcesy niemieckie w kampaniach francuskiej i norweskiej dały okrętom podwodnym nowe korzystne położenie bazy. Druga faza, trwająca od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego do marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, przyniosła niemieckim okrętom podwodnym duże sukcesy w walce z konwojami w okolicy Kanału Północnego. Z czasem wilcze stada zaczęły jednak zawodzić. Ubotów było za mało i zbyt późno zaczęto wprowadzać unowocześnione okręty mogące jeszcze odwrócić sytuację wojenną. Dodatkowym problemem był brak wsparcia ze strony lotnictwa, gdyż dowódca Luftwaffe marszałek Hermann Göring nie widział takiej potrzeby. Znaczące było także rozszyfrowanie przez aliantów kodu służącego do kontaktowania się okrętów z dowództwem. Była to właśnie Enigma.
Po nominacji Dönitza na dowódcę Kriegsmarine trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku natychmiast zwiększono tempo produkcji niemieckich okrętów podwodnych, lecz nie odwróciło to biegu wojny. Trzecia Rzesza wprowadziła wiele usprawnień na okrętach podwodnych, jednakże nowe technologie nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Kriegsmarine w dalszym ciągu ponosiło dotkliwe straty. Z czasem Dönitz stał się jednym z najbliższych współpracowników Hitlera. W latach trzydzieści cztery czterdzieści dwa wziął udział w stu dwudziestu odprawach oraz naradach w głównej kwaterze na Wilczym Szańcu. Wcześniej, w latach trzydzieści cztery czterdzieści dwa, Dönitz miał dziewięciokrotny kontakt z Hitlerem. Najczęściej składał on raporty wojskowe bądź meldunki. Co ciekawe, Hitler Dönitza słuchał, a nie lubił słuchać swoich doradców. Karl Dönitz stał się jednym z najbardziej zaufanych współpracowników Hitlera, jednakże pomimo tego Führer nie przykładał tak dużej uwagi do raportów o stanie Kriegsmarine. Zdecydowanie większy wpływ na jego osobę miał Hermann Göring, za którym Dönitz nie przepadał, bowiem nie zgadzał się między innymi z jego koncepcją prowadzenia wojny. Po zamachu na Hitlera w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku to właśnie Dönitz wygłosił radiowe przemówienie, w którym poinformował naród niemiecki o zaistniałych wydarzeniach. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, gdy wiadoma była klęska trzeciej Rzeszy, minister uzbrojenia i amunicji Albert Speer podsunął Hitlerowi pomysł, który zakładał objęcie urzędu prezydenta Rzeszy właśnie przez Dönitza. I tak po śmierci Führera trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Dönitz objął urząd prezydenta. Prezydentura ta nie była jednak oficjalna, nie miała żadnego umocnienia prawnego. Prezydent Rzeszy wybierany był w wyborach powszechnych. Konstytucja weimarska nie przyznawała prezydentowi Rzeszy przywileju wyboru swojego następcy. W okresie swojej krótkiej prezydentury zajmował się głównie ewakuacją ludności cywilnej i wojska z obszaru zagrożenia przez działania Armii Radzieckiej. Dowództwo Royal Navy sprzeciwiło się zamiarom oskarżenia i postawienia przed sądem Dönitza. Admiralicja brytyjska stała na stanowisku, że niemiecka marynarka wojenna prowadziła wojnę czystą. Przedstawiono przy tym opinię, że ewentualny akt oskarżenia będzie wątły i oparty na niezbyt mocnych przesłankach. Podobne opinie panowały w dowództwie U S Navy. Nie znaleziono bowiem do tej pory dowodów wskazujących, że Dönitz prowadził wojnę morską w sposób niezgodny z obowiązującymi normami. Ze względów politycznych Dönitz i tak musiał stanąć przed sądem. Podczas sesji plenarnej Międzynarodowego Trybunału Wojskowego postawiono mu trzy zarzuty: udział w spisku zmierzającym do wywołania wojny agresywnej, prowadzenie wojny agresywnej oraz zbrodnie wojenne. Amerykański sędzia Trybunału Francis Biddle stwierdził, że Niemcy prowadziły o wiele bardziej czystą wojnę podwodną niż alianci i wypowiadał się za oczyszczeniem admirała Dönitza z zarzutów, w szczególności z tego zarzutu trzeciego zbrodnie wojenne. Pozostałych siedmiu członków składu sędziowskiego uważało jednak odmiennie i uznało go winnym zarzutów sformułowanych w punkcie drugim i trzecim.
Karlowi Dönitzowi wymierzono karę dziesięciu lat więzienia. Był to najniższy wyrok, jaki otrzymał uznany za winnego. Po wyjściu na wolność pierwszego października pięćdziesiątego szóstego roku, po odbyciu pełnego wymiaru kary, Karl Dönitz zamieszkał w Amule, gdzie rozpoczął pracę nad książką dziesięć lat i dwadzieścia dni, którą wydał dwa lata później w pięćdziesiątym ósmym roku. Pisząc, powoływał się przede wszystkim na dzienniki działań wojennych. Zmarł dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na zawał serca. Został pochowany pod Hamburgiem we wspólnej mogile wraz ze starszym synem i młodszym synem. Obaj zginęli w trakcie drugiej wojny światowej. Niemieckie Ministerstwo Obrony odmówiło jakichkolwiek honorów wojskowych podczas pogrzebu byłego admirała. Zakazało też czynnym wojskowym udziału w pogrzebie w oficjalnym umundurowaniu, chociaż zakaz nie obejmował uczestnictwa w ogóle. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii, grupy na Facebooku Na Osi Czasu oraz kanał Światowa Historia. Trzymajcie się, cześć.